Pamiętacie Red Capa? Dzisiaj też jest zbierany RedCap. O, i dzisiaj dużo jest odmian w ogóle zbieranych. E, ale zobaczcie, jak wygląda RedCap. Uwaga, idzie kamera. <laughs>
Ja już odjeżdżam.
Witek już ucieka. Czekajcie. Patrzcie, jak wygląda RedCap. Tu mamy drzewa e, przerzedzane. Sobie zobaczcie, bo już był film generalnie, gdzie podsumowywałem, jak wygląda, e, jak wygląda średnica poszczególnych jabłek. A tu mamy drzewa kontrolne. I tak wygląda RedCap z drzew kontrolnych. Owocówka. Pod filmem też sobie zobaczcie, jak ten RedCap wygląda w poprzednich latach, jak plonował w poprzednich latach. E, pokazuję wam drzewa kontrolne, tak żebyście widzieli, jak jest odnośnie wzrostu tego drzewa. Tutaj większych problemów odnośnie chorób kory i drewna na Red Capie nie ma. E, a jakie to jabłko, to widzicie sami. Może coś dogram później, bo teraz naprawdę pogoda jest kiepska dzisiaj. Ale trzeba uciekać, bo zapowiadają deszcze. Więc tyle, ile przyszło dzisiaj osób, tyle jest. To rwiemy na bieżąco.
I tutaj jest RedCap. Drobny jest ten RedCap. W porównaniu z Jeromine, nie wiem, czy pamiętacie, jak tam było dalej. Ale tak wygląda RedCap. Są i większe, są i mniejsze. Ale tak wygląda RedCap. Ok, wracamy do Red Capa. Red Capa trzeba przerzedzać. Zobaczcie, tutaj macie kontrolę. Czyli tutaj był RedCap nieprzerzedzany, jak on wygląda. I zobaczcie sobie obok kombinacje przerzedzane. To już wam też pokazywałem, tak? RedCap przerzedzany. Sobie porównajcie z Red Capem nieprzerzedzanym. Jest taka różnica na jabłku. Hejku, na jakimkolwiek, tak?
Віталіку, достанеш там одне яблуко на горі?
Це?
Я вже для цієї.